Drodzy Państwo, drodzy kibice, obiecanki wcale nie cacanki. Jonsson, adrenalina, AJ! Tjena läget. Andreas często kiwa na mnie palcem, że mówię do niego po polsku, ale po szwedzku też. Tjena läget in Swedish, in Polish. Jak się masz, Andreas?
Very good, thank you. Bardzo dobrze.
Mówił Andreas Jonsson, natomiast chciałbym zapytać Andreasa, kiedy będzie złoty medal w Bydgoszczy. Andreas, when will be gold medal in Bydgoszcz?
You know what? I hope that will be this year, but you never know. It's really hard and everything, but we're doing everything. And look only this year how big step we made from last year. And I think that, look at how many people is here supporting us. And I really look forward for this season, and I hope it's very soon.
Zobaczymy, co pokaże sezon. Andreas nie miałby nic przeciwko temu, żeby ten złoty medal pojawił się już w nowym sezonie, który rozpoczynamy w najbliższą niedzielę, ale oczywiście plany są inne, wszystko będzie stopniowo budowane.